27, dawaj, 28, 9 i ostatni. Ok, dobra. Czołem. Dzisiaj na tapet bierzemy najbardziej klasyczne ćwiczenie, jakim są skłony leżenia w przód z leżenia na plecach, czyli klasyczne brzuszki, mówiąc po ludzku. Czy jest to w ogóle dobre ćwiczenie, żeby sprawdzić wytrzymałość naszych mięśni brzucha? Można tutaj dyskutować, ale nie ma to tak naprawdę większego znaczenia, ponieważ i tak musimy to ćwiczenie przejść. Więc dzisiaj, w dzisiejszym odcinku dowiecie się, jak poprawnie wykonywać to ćwiczenie, jakie ćwiczenia wdrożyć do planu treningowego, żeby wykonać określoną ilość oraz jakich błędów się wystrzegać. I na końcu dostaniecie pełen plan treningowy, abyście mogli wdrożyć to do swojego planu. Także krótkie intro i zaczynamy. To ćwiczenie docelowo ma sprawdzić naszą wytrzymałość mięśni brzucha, ale oprócz mięśni brzucha przy tak dynamicznym wykonywaniu tych ćwiczeń będą pracować również inne grupy mięśniowe, na przykład zginacze bioder. Jak wykonywać to ćwiczenie? Wchodzimy do pozycji leżenia na plecach, ręce splecione z tyłu na głowie, ramiona dotykają materaca, nogi ugięte w kolanach, maksymalnie do kąta prostego. Stopy rozstawione na szerokość bioder. Stopy są albo trzymane przez współćwiczącego lub włożone pod szczebel drabinki. Na komendę start wykonujemy skłon w przód, dotykając łokciami kolan i wracając do pozycji startowej, dotykając splecionymi ramionami oraz łopatkami o matę. Samo ćwiczenie, jakim są brzuszki, bazują na ruchu zgięcia, czyli na ruchu koncentrycznym oraz na ruchu ekscentrycznym, czyli na wydłużaniu tego mięśnia. Dlatego większość ćwiczeń w naszym planie będzie miała właśnie taki charakter, ale żeby zbudować mocny i silny brzuch, będziemy chcieli dodać również kilka ćwiczeń lokomocyjnych, rotacyjnych, a także statycznych. Pierwsze ćwiczenie to właśnie brzuszki, odwzorowane tak jak na testach, z tą różnicą, że ruch zgięcia wykonujemy szybko, natomiast fazę negatywną, czyli opuszczanie powoli, około 2 sekund, trzymając pełne napięcie na brzuchu. Nie ciągnijmy głowy ramionami, tylko kontrolujemy każdy centymetr ruchu. Kolejnym ćwiczeniem są brzuszki Janda, czyli brzuszki, przy których za pomocą gumy staramy się wyłączyć pracę naszych zginaczy bioder, czyli mięśnia biodrowo-lędźwiowego. Guma na wysokości połowy łydki, stopy wciśnięte w ziemię i bez szarpania staramy się wykonać skłon i powolny powrót do pozycji wyjściowej. Jeśli jest to za trudne, możesz użyć gumy asekuracyjnej. Spięcia brzucha z ciężarem. Ciężar staramy się unosić poprzez spięcie brzucha, a nie bujanie tułowia. Wytrzymaj sekundę w maksymalnym spięciu na górze ruchu.
AB Wheel, czyli kółeczko. Trzymając lekko zgarbioną pozycję i mocno spięte mięśnie brzucha, rozjeżdżamy się do momentu, w którym jesteśmy w stanie utrzymać pełne napięcie na brzuchu. Jeśli złamiesz pozycję w trakcie ruchu, ustaw się naprzeciwko ściany i początkowo wykonuj to ćwiczenie z ograniczeniem, stopniowo zwiększając odległość co trening. Russian Twist. Ćwiczenie rotacyjne, gdzie przy pełnej kontroli pozycji chcemy zapracować w skrajnych pozycjach mięśni brzucha. Ruch ma być powolny, bez odbijania ciężaru od ziemi i bujania nogami na boki. Deska, czyli klasyczne ćwiczenie w izometrii wzmacniające nasze mięśnie brzucha. Jeśli jest to dla Ciebie zbyt łatwe, wykonaj wersję na piłce gimnastycznej lub nawet pokuś się o pracę łokciami do przodu w trakcie trwania ćwiczenia. Spacer farmera jednorącz, czyli ćwiczenie lokomocyjne, gdzie staramy się zapobiec zgięciu ciała pomimo obciążania tylko jednej strony. Brzuch aktywny, druga ręka zaciśnięta, ciało ustawione symetrycznie. Podsumowując, mamy do wykonania 7 ćwiczeń podzielonych na dwa treningi, trening A i trening B. I każdy z tych treningów chcemy wykonać po 2 razy w tygodniu, czyli łącznie wyjdą nam 4 treningi mięśni brzucha w tygodniu. Oczywiście możecie ten trening brzucha wrzucić sobie po waszym treningu siłowym. Teraz na pulpit wjeżdża właśnie ten oto plan, więc zatrzymaj, zrób screen, zapisz i oglądaj dalej. Przed przystąpieniem do wykonywania tego planu zrób sobie test brzuszków, taki jaki będzie Cię czekał na rekrutacji. Zapisz i zapamiętaj swój wynik, tak żeby po 6 tygodniach stosowania tego planu treningowego sprawdzić, czy zadziałał i o ile poprawiłeś swój wynik. Będzie mi miło, jeśli dasz znać w komentarzu albo napiszesz w wiadomości prywatnej, jak Ci poszło. W różnych formacjach spotkamy się z różnym czasem trwania tego ćwiczenia. Niekiedy musimy wykonać jak najwięcej brzuszków przez 30 sekund, czasem przez 2 minuty. I teraz specjalnie dla Was podejmę się wyzwania właśnie dwuminutowego i postaram się spełnić normy do jednostki wojskowej GROM, czyli wykonać 75 brzuszków w 2 minuty. Dawajcie ze mną.
No, nie dałem rady jeszcze zrobić 75, czyli limitu do jednostki wojskowej GROM. 65 powtórzeń weszło, także widzicie, nad czym będę pracował, jeśli skończę już swój blok siłowy za półtora miesiąca. Jeśli chcielibyście zobaczyć więcej takich testów na kanale, to dajcie znać w komentarzu, czego mam się podjąć. Może powstanie z tego jakaś osobna seria. Ja dziękuję Wam bardzo za to, że zostaliście do końca. Subskrybujcie kanał, widzimy się już niedługo. Czołem.